Hejka kochani, witajcie na moim kanale. Ja jestem Gabi i dzisiaj będę testowała Wasze triki makijażowe, które mam spod tego filmu. I tutaj influencerzy zdradzali mi swoje sekrety makijażowe, ale byłam ciekawa Waszych sekretów. I w komentarzach zostawiliście tego naprawdę sporo, po prostu trik numer jeden, zaczynamy. Maja mówi, trik, który kiedyś używałam, że psikałam twarz fikserem lub setting sprayem co każdy krok, psikałam gąbeczkę, mega nawilżenie. Mam nadzieję, że mi to nie spłynie. I połączymy to od razu z drugim trikiem od widza, który mówi Mija, moim trikiem jest nakładanie najpierw korektora ciemnego, a potem jasnego. Fajnie to wygląda. No dobra, postaram się połączyć te dwa triki. Mam tutaj setting spray. Wydaje mi się, że ta metoda sprawia, że Wasz setting spray skończy się po prostu w tydzień, ale testujemy. Więc najpierw psikam twarz i psikanie gąbeczki. I zacznę od nałożenia podkładu na twarz. I zacznę od podkładu z Bell. Bardzo chciałabym, żeby z tego powstała seria na moim kanale, więc jeżeli macie jakieś swoje triki i chcecie znaleźć się u mnie w filmie, komentarze są Wasze. Ja jestem w ogóle ciekawa, czy ten sposób sprawdzi się z każdym podkładem, czyli te psikanie tym setting sprayem i czy każdy setting spray się do tego nadaje. Połączę to od razu z tym drugim trikiem, że najpierw korektora ciemnego, a potem jasnego. Mam dwa skrajne korektory. Jeden jest mega jasny, to ten z moich ulubieńców, i drugi jest troszkę ciemny. Zacznę od tego ciemnego korektora. Nałożę to trochę, jakbym nakładała bronzer i jasny korektor. No ten jest mega jasny. Okay. Ej, dobra, ten sposób jest spoko, jak macie takie mocno kryjące korektory, tak jak ja te dwa wzięłam. I oczywiście na koniec psikam to wszystko setting sprayem. Kolejne dwa triki. Pierwszy z nich to, gdy nakładam kremowy bronzer, nakładam go też pod dolną wargę, nad górną i rozcieram palcem. A drugi trik to, gdy używam bronzera w sticku jako bazę pod cienie, czyli brąz, róż, peach plus błysk. Chyba wiem, o co chodzi, że tu będziemy też nakładali bronzer i to będzie też moja baza pod cienie. Idę po bronzer w sticku. Nakładamy kremowy bronzer tutaj, tutaj, tutaj. No tutaj to wiadomo, ale też tu. Rozklepujemy to gąbeczką, którą oczywiście psikamy. I to jest dobry sposób, bo ja miałam często tak, jak używałam właśnie w ten sposób bronzera w sticku, że jak robiłam sobie taką krechę, to ja potem tej krechy nie mogłam rozetrzeć, bo ona już była za sucha. I to jest fajny sposób, żeby ta krecha nie była taka sucha. I to palcem. Powiem Wam, że kiedyś używałam tego triku, ale nieraz mi się zdarzyło zapomnieć to rozklepać i wyjść z takim tutaj zalotnym wąsem.
Jak długo ma pan takie wąsy? Bo jestem wielkim fanem wąsów, mój ojciec miał wąsy, a mi nie rosną.
No nie było to za przyjemne doświadczenie. To jest trik, który też powiększa usta. Tylko jak tego nie rozklepiecie, to wyglądacie, jakbyście czekoladę się nażarli.
Oh,
Ej, fajne, fajne. Bardzo podoba mi się ten pierwszy trik. Kolejny trik będzie na brwi i powiem Wam, że musiałam to kilka razy przeczytać, żeby zrozumieć, więc jak źle zrobię, to nie krzyczcie na mnie. Mój trik na betonowe brwi.
Betonowe brwi.
Betonowe brwi.
Betonowe brwi.
Kiedy wiem, że będę do późna poza domem, to nałożenie żelu do brwi takiego na szczoteczce i na to po chwili, jak trochę odparuję, mydełko drugą czystą szczoteczką, czyli żel z mydełkiem. Matko, Matko Bosko, nie wierzę w ten trik. Dla mnie to jest przepis na bagno na brwiach, a nie na beton, ale zobaczymy. Żel do brwi taki na szczoteczce, no to ja mam taki, o, Nyxa. Nakładamy.
Twelve seconds later.
Poczekam troszeczkę, aż te brwi wyschną, bo naprawdę będziemy tutaj długo siedzieć i zrobimy sobie trik na róż. Ktoś mi dał przepis na róż na policzki, taki D I Y i teraz słuchajcie. Mój trik makijażowy to kruszenie różu w pudrze w kolorze, którego nie mam w wersji płynnej i mieszanie z odrobiną kremu, żeby uzyskać bardziej mokry efekt niematowy. Czyli będziemy rozwalać kosmetyki, w skrócie po prostu. Mam taki jeden róż, ten z Bell, który bardzo mi się podoba, ale niestety nie ma takiego koloru, nie istnieje w wersji płynnej, więc będziemy go sobie niszczyć i mieszać go sobie z jakimś kremem. Stanowisko małego chemika zrobimy. Wybacz mi, Bell, będziemy niszczyć róż. Aż przykro. Jak to wygląda? I co to było? Co ja zrobiłam? Jeszcze raz. Yy, mamy to. Mieszamy. Dla mnie ten trik jest ok, ale jednocześnie nie jest ok, bo po pierwsze bardzo niszczę sobie kosmetyk, po drugie yy, robię bajzel, niefajny trik. Zmieszam to dobrze, żeby nie było grudek. Yy, oczywiście psikamy się cały czas sprayem. Za każdym razem, jak coś nakładam na twarz, jest ok, tylko trzeba dobrze wymieszać ten róż, bo zobaczcie, że zrobiły mi się grudki. Ale kurczę, patrzcie, działa to. Fajny, fajny, tylko minus. Zrobiłam sobie za dużo. Trochę zmarnowałam produktów, bo nie wiedziałam, jak wycelować. I oczywiście nakładam to też na oczy, bo był trik, żeby na, jako bazę nałożyć mokry bronzer, mokry róż. Także to też robię od razu. Ten trik z oczami, czyli bronzer i róż, ten sam co na policzki, to super trik. Jak macie mało czasu na make-up i chcecie, żeby ten make-up był spójny, żeby wszystko się w miarę zgadzało, a nie macie czasu, także to jest spoko. Dobra, ten trik też jest spoko, tylko kurczę, narobiłam trochę bałaganu. Pięknie to wygląda. Chyba wyschły, chyba wyschły i przechodzimy do mydełka, bo jesteśmy przy triku na betonowe brwi.
Betonowe brwi.
Jakiś szczoteczek jest. W ogóle mój sposób na betonowe brwi To jest ten żel z Got to Be. To jest ten żel z Got to Be i one naprawdę są betonowe. Nawet się tego zmyć nie da. To nie jest żel do brwi, tylko to jest żel do włosów, ale ja używam go na brwi. W ogóle ciężko się maluje po brwiach, na których już jest żel. Widzę już pierwsze takie niebezpieczeństwo przy tym triku. Może to wszystko się nie do końca ze sobą połączyć i możecie mieć grudki takie troszeczkę na brwiach i te dwa produkty mogą też ze sobą się nie lubić, chyba że ta Wicka miała lepsze produkty, które się ze sobą łączą, no ale eksperyment ciężki, ciężki. Zobaczymy, co będzie z tego. Kolejny trik jest na rozświetlacz. I ten trik też sama kiedyś używałam, a brzmi on tak. Nakładanie połyskującego cienia w płynie i przyklepanie go palcami, następnie nałożenie na niego prasowanego cienia z brokatową drobinką. Połyskujący cień, no to tu akurat leży, mamy taki o, jakiś tam z Catrice. I nakładamy go palcem. Delikatny jest ten rozświetlacz, ale zaraz tu przywalimy z brokatowym cieniem. W ogóle ten trik jest spoko o tyle, że palec Wam przyklepuje mocniej produkt i jak macie te warstwy, które są doklepane paluchami, to to naprawdę będzie trzymało się do końca dnia. I teraz brokatowy cień z drobinką. Tu jest dużo drobinek? Jest. I paluchami. Spoko pomysł, dlatego że oczywiście nie brudzicie pędzli. Chyba do tej pory nie użyłam w ogóle żadnego pędzla, żeby zrobić jakikolwiek z tych trików. Macie mało czasu, to też cienie nakładane palcami, też spoko. Bardzo fajny trik, ale sama też tak robię, więc plusik dla tego triku. W ogóle tu był taki trik, ale nie mam psychy go zrobić. Mój trik to malowanie twarzy na pałę. W sensie robię wszystkie kroki, ale bez lusterka. Nie mam psychy, chociaż jak chcecie, to może zrobię challenge make-up bez lusterka, ale z gościem. Nie mam psychy, żeby to zrobić, ale jak mnie zmusicie, to to zrobię. Znalazłam parę trików na usta, ale wszystkie dotyczyły pomadki takiej lekkiej, naturalnej. Ale znalazłam tutaj trik, którego nie chcę robić, dlatego wiedziałam, że muszę go zrobić. To jest trik, słuchajcie, ogólnie kocham naturalne usta, takie robię w taki sposób, że najpierw usta smaruję korektorem, później blenduję na to bordowy lub czerwony cień do powiek, mega naturalne, mega naturalne usta, bordowy albo czerwony cień na środek ust, a potem nakładam błyszczyk, pozdrawiam. Nie po-, ja nie pozdrawiam, ja Ciebie nie pozdrawiam. Ja nie pozdrawiam, także oczywiście usta przykrywamy korektorem. Tu, tyk, tyk, tyk. Później blenduję je, blendujemy, mega naturalny sposób.
Oh, hell no.
Ja myślę, że ktoś dla jajec to napisał, nie? Sama natura. I na to uwaga, bordowy lub czerwony cień do powiek. Właśnie w tym momencie puszczam Ci bombastyczne boczne oko, nie?
Bombastic side eye.
Wow, chyba jeszcze nigdy nie miałam bardziej naturalnej pomadki. Ale jak to mam wklejać na całe usta? A na całe. Dobra, ja Wam powiem, że mi się to wszystko zważy, nie? A jestem hejterką. Nawet nie dokończyłam tego triku, a już po prostu hejtuję, już hejtuję. I na to błyszczyk. I palcem, nie wiem, kurczę, nie przemawia na mnie ten trik, nie podoba mi się. A tak, tak to ma wyglądać? Starałam się to zrobić w miarę ładnie. No wy to dajecie takie fajne te triki, bo influencerzy takie grzeczne dawali, nie? A wy to dajecie takie mocne, mocne dajecie, super, dzięki bardzo.
Przepraszam bardzo, ja nie chcę ciebie obrażać, ale ogółem przegięłeś pałę, dziadu.
Ale znalazłam trik. Jest tragiczny, ale no to zrobimy go. Robimy te najgorsze chyba. Mój trik na malowanie rzęs. Uwaga, miejcie moje rzęsy w opiece. Użycie najpierw, można użyć przed tym zalotki, mydełka lub żelu do brwi na końcówki rzęs od strony uszu. I jak już dam ten żel tylko na końcówki, to nakładam maskarę. Już też był jeden fajny trik, ktoś pisał, że nakłada puder na rzęsy i wtedy tuszuje, ale ten wydaje mi się bardziej głupi. Tutaj. Czuję się taka posklejana. Maskara. Dobra, mam wrażenie, że tu, gdzie jest ten żel, bo usta źle wyglądają. Tu, gdzie jest żel, mam wrażenie, że się posklejało. I co to ma w ogóle dawać? Powiedzcie mi, co, co to ma dawać? Ojejku, ten trik oceniam negatywnie. A, jeszcze sprawdzę te betonowe brwi.
Betonowe brwi.
Kurczę, nie wydaje mi się, żeby one były jakoś mocno betonowe.
Betonowe.
Tu brakuje kreski. I na kreskę mamy trik. Musiałam go przeczytać parę razy, żeby go zrozumieć. Moim trikiem na kreski w dowolnym kolorze to mocno zagruntować cielistym cieniem załamanie powieki. Następnie używając N Y X Glitter Primer skośnego pędzla tworzę kreskę bazową, a drugim skośnym pędzelkiem delikatnie wklepuję na tą bazę dowolny cień lub cień, na który aktualnie mam ochotę. Zrozumieliście coś? Matko, ale jumpscare. No co, używam tej palety, tak? No używam, no to źle wygląda, co? No dobra. Cielisty. Zredukowałam ilość moich pędzli. Jest ich mniej, ale miałam za dużo pędzli. Cielisty, mocno zagruntować załamanie powieki. Gruntujemy. Mocno zagruntować. Jest zagruntowane. Następnie używając N Y X Glitter Primera, tyle powinno mi wystarczyć, N Y X Glitter Primer, skośny pędzel, tworzę kreskę taką niewidzialną, tak? Dobrze zrozumiałam? Wiecie, jaki jest problem z tym trikiem? Że ja nie będę pamiętała, gdzie ja nałożyłam ten N Y X Glitter Primer. To będzie mój problem. I na to dowolny cień. Nigdzie, nigdy nie widziałam takiego zielonego eyelinera. Nigdy. Mam nadzieję, że to wyjdzie i będę miała w końcu zielony eyeliner. Nie, ja już nie widzę. Gdzie to jest? Gdzie to jest? A dobra, wiecie co? To jest jednak fajny trik. Ten cień zielony, on nie chce się przykleić do beżowego, którym zagruntowałam, bo jest go za dużo i nie chce się przyczepić, ale klei się do mokrego glitter primera. Przemyślany mocno trik. Fajny trik. I po co było hejtować od razu? Jest trik na puder. Słucham Cię, dobrodzieju, słucham Cię, dobrodzieju. Co tam masz mi do powiedzenia? Uwaga. Misia. Ojejku, Misia pisze tak. Mój trik na nakładanie pudru. Idealny do tłustej cery. Słuchamy i robimy notatki. Najpierw nabieram bardzo mało pudru na puszek i nakładam na całą twarz cieniutką warstwę, a dopiero potem nakładam na puszek znacznie więcej pudru i robię baking w miejscach, które się najszybciej wyświecają. Zostawiam na kilka minut. Puder z My Secret, puszek, cienka warstwa i pudrujemy. Okej, to nie jest cienka warstwa, to jest trochę za dużo. Fajnie, jak będziecie pisali pod tym filmem triki, ale typowo dla osób z tłustą cerą. Ja akurat nie mam tłustej cery, ale mam problem, że podkład mi się mocno świeci.
Chętnie przetestuję Wasze triki. I teraz lecimy na grubo, grubą warstwą. Więcej, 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 więcej. Znacznie więcej pudru, baking w miejscach, które się najszybciej wyświecają. Wy robicie coś takiego. Ja robię sobie nawet taką czasami brodę jak Święty Mikołaj. Czoło. I co, ja mam to tak zostawić kilka minut, tak? W ogóle jest pewne niebezpieczeństwo w tym triku, bo możecie mieć białą gębę, tak jak ja pewnie teraz, i suchy ryjec. Ale na suchy ryjec mamy ostatni trik, który jest naszym pierwszym trikiem, czyli znowu psikamy. Tak prezentuje się efekt końcowy złożony z Waszych trików makijażowych. Jeżeli chcecie część drugą, oczywiście piszcie w komentarzach swoje triki. Jeżeli mam ocenić, który trik był spoko, to jest to trik numer jeden, czyli psikanie każdego kroku nakładania makijażu twarzy z setting sprayem. Oczywiście trochę mi się zużyło tego setting sprayu, ale nie za dużo. Chyba bym kupiła i wybierała jakieś tańsze opcje. Jeżeli chodzi o <clears throat> najgorszy trik, to na pewno będą to usta. To wcale nie jest naturalny efekt i ja wiedziałam, że tak będzie, ale musiałam to wypróbować, bo nigdy tego nie robiłam, ale tak coś czułam moim trzecim okiem, że ten trik nie jest spoko. Jestem też ciekawa, który trik Waszym zdaniem był najbardziej spoko, a jeżeli zostaliście do końca, to zostawcie komentarz o treści. Dziura pod pachą. Z Bogiem!